W sobotę dwudziestego piątego maja po raz dwudziesty pierwszy społeczność Karate Klubu Pruszków uczestniczyła w Mistrzostwach Klubu oraz po raz siedemnasty w turnieju rodzinnym.
W drużynach, które w tym roku zgłosiły się w liczbie trzydziestu, startują oczywiście nasi karatecy, członkowie ćwiczący aktywnie, ale zapraszają też do startu, do udziału w tej rywalizacji swoich rodziców, swoje rodzeństwo, dziadków czasami, bo tak też bywa. I w tych kilku konkurencjach zbierają punkty, najlepsze zespoły wygrywają, zdobywają puchar.
Gościnne obiekty Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Józefa Piłsudskiego zaszczycił swą obecnością Piotr Bąk, prezydent miasta Pruszkowa. I nie był to przypadek, bowiem pruszkowscy karatecy odnieśli cenne sukcesy podczas Mistrzostw Mazowsza i Mistrzostw Polski z szansami na reprezentowanie Polski podczas zbliżających się Mistrzostw Świata w Barcelonie.
Do udziału w Mistrzostwach Polski zakwalifikowało się z klubu ponad dwadzieścia osób w tym roku i przywieźliśmy z Mistrzostw Polski aż siedemnaście medali. To, to, to jest liczba, która no, do tej pory bywało różnie, trzynaście, czasami chyba czternaście było jak do tej pory najwięcej, w tym roku siedemnaście medali. To jest ogromny, ogromny sukces i yy, mogę w zasadzie z całą pewnością powiedzieć, że kilka osób z naszego klubu, kilku naszych zawodników będzie reprezentowało Polskę na Mistrzostwach Świata w Hiszpanii w październiku.
Na zakończenie turnieju wszyscy otrzymali pamiątkowe gadżety, a na zwycięzców czekały medale i dyplomy.